Uhuhuhu, wystartował nowy event i wygląda on naprawdę grubo. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Na początku przejrzymy sobie różne zadania, jakie wyszły, różne, zobaczymy sobie przede wszystkim zespół i takie tam, wiecie, taki wstępik. Potem otworzymy kilka paczuszek, zagramy mecz i otwieramy kolejne grube paczuszki. Zacznijmy sobie od drużyny. Jaka wyszła drużyna? No widziałem te karty, no powiem wam, że naprawdę, naprawdę grubo. Neymar, Pogba, Coman, Fabinho to są oczywiście fajne karty. Milinkowicz-Savic, który ma 90 driblingu. Spinazzola z 5 gwiazdkami. Naprawdę wow, wow, wow. Adel Taarabt, no legenda Ultimate Team tak naprawdę. I myślę, że zagramy nim sobie, może nie dzisiaj, ale dzisiaj do składu postanowiłem kupić właśnie jedną kartę z tego teamu, ponieważ całkiem mi pasuje i można go sprawdzić po prostu. No i jeszcze ten Tuanzebe wygląda całkiem spoko, reszta kart przeciętna, ale naprawdę fajnie to wygląda. Dostaliśmy także, no jakby te winter swapy, czyli no takie tak naprawdę icon swapy, tylko że do robienia w różnych zadaniach, zarówno SBC, jak i tutaj muszę wam powiedzieć, bo ja tego nie widziałem na początku, tutaj przy zrobieniu tego gościa jest jeszcze właśnie ten swap i ja zrobię tego gościa, bo mi to pasuje do Theo i do Viniego, tak naprawdę idealnie mi pasuje, także ja go zrobię, gościu ma 5 gwiazdek sztuczek, aczkolwiek tutaj pokazuje, że ma 3, także coś w kratce jakiś błąd, ale myślę, że tego typa zrobimy, no bo też jest ten swap, kurczę. Myślę, że warto te swapy pozbierać, bo chyba za wszystkie swapy jest paczka 10 razy 8 5+, także naprawdę grubo. Tutaj mamy do odebrania zawodnika i weźmiemy sobie szczerze, troszeczkę mi tutaj obojętne kto, weźmiemy Van Ginkela, bo może się przydać do wyzwań Eredivisie, ale tylko tyle. Nie było większego powodu, dlaczego go wziąłem, raczej tak pójdzie na przepał, ale jakiś tam walkoucik pierwszy dzisiaj już jest, mam nadzieję, że nie ostatni. Jak widzicie, mam też dwa zadania ukończone, bo swapy zacząłem robić, już tam dwa zadania Squad Battle zrobiłem i powoli gdzieś tam ta paczka będzie robiona. W wyzwaniach mamy Wilfrida Zahę, który też jest, uwaga, jeżeli ktoś chce go sprawdzić, jest Zaha na 3 mecze na wypożyczeniu. Ja go już zrobiłem i będę go testował w swapach Premier League. No ale Wilfried Zaha wygląda fajnie, no 5 na 4, ma chyba tak jak na normalnej karcie. No mocno, mocna, mocna karta. 8, 5, 8, 6 składy, które uważam, że są dobra cena za tego zawodnika jest po prostu. Jak za kartę Premier League na skrzydełku, który raczej będzie grał na napadzie, myślę, że spoko, cena, naprawdę spoko. Jeżeli chodzi też o SBC, tutaj mamy zimowe wyzwanie, gdzie jest duża złota paczka piłkarzy premium. Także no warto zrobić, myślę, że zrobimy sobie po meczyku ją. Tak jeszcze z newsów to wyszedł Trent Alexander-Arnold. Czy go robić? Szczerze nie wiem, bo jest jego karta identyczna z tego eventu, co teraz była, jeszcze bardzo podobna chyba z Rule Breakerów, także naprawdę no Trent Alexander-Arnold ma już dużo kart na prawej obronie. Stwierdziłem, że dzisiaj nie robimy ważnych meczy, w jutrzejszym odcinku pojawią się ważne mecze, no bo też muszą być jakieś paczuszki oczywiście. Nowy evencik, szczerze, moim zdaniem jest zarąbisty, bardzo mi się podoba ten event, ale jeszcze bardziej by mi się podobał, gdybyśmy coś trafili, więc zacznijmy od najgorszej paczki dzisiaj, złota paczka premium z podglądem, jakbyśmy tu już coś trafili, to byłoby kozacko i trafiamy ekrany, czyli Szczerze, jakaś dobra przepowiednia, bo tutaj ekrany trafić też nie jest łatwo. To zobaczmy w takim razie paczuszki. Otwieram tutaj wszystkie paczki oprócz paki za 100k i paki za 50k. Myślę, że całkiem uczciwy układzik. Także zacznijmy od paczki piłkarza 7-5+. Czy coś tutaj wpadnie? I uwaga, no, nic nie ma. Lecimy dalej po prostu, lecimy dalej. Albo no dobra, pokażę wam Nani. Okej, i lecimy teraz dalej. No to zobaczmy, paczka 7-5 plus kolejna. I uwaga. I znowu nic, ale znowu wam pokażę. Paczce jest trap, ale pułapka. I ostatnia paczka z piłkarzem 7-5+. Czy tu zakończymy na przykład te paczki 7-5+ ekranami? No niestety nie, a w paczce David. Okej, David to już wam nie pokazuję dalej. Myślałem, że to jest na początku oczywiście Davis, ale to jest David też, okej. No i zobaczmy tą paczkę, którą miałem otworzyć we wczorajszym odcineczku, a mianowicie jest to dwóch rzadkich piłkarzy. Zrobiłem ją, to jest wymienna paczka za Baby Vieira, no ale nie ma w niej nic, kurczę, pieczone Holender. Jaki to mógłby być Holender? Może Promes. O, ja stawiam na Promesa. Nie, niestety nie. No i dobra, dwie fajne paczuszki. Mega paczka, którą dostaliśmy od EA i mega paczka rzadkich kart, którą zrobiłem za srebrne bestie. Także zobaczmy, mega paczka na pierwszy ogień. Gwarancja chyba 8-2 plus tego co pamiętam i czy coś będzie. Ekraniki, okej, okej. Serbia, Elesik, no jest to Tadic, bo Sergiej Milinković-Savić ma teraz kartę specjalną. Coś jeszcze w paczuszce? O, Lucas Moura, Jezu, zapomniałem już o nim. Także zobaczmy, mega paczka rzadkich kart, 8-3+. Czy było warto kupować Informa? Uwaga, uwaga, ekrany. Myślałem, że szczerze walkoucik. Lewy obrońca Acuña. No i okej, 84 dwa razy, jak najbardziej okej to jest, są trafy. 8-3 w górę zawsze na propsie, Isco, Marcelu. Dzisiaj zagramy sobie pierwszy meczyk w Mistrzostwach FUT. Prawdopodobnie jeden, aczkolwiek jeżeli będzie się dobrze grało, bądź po prostu szybko, to zagramy sobie również drugi. Ale dobra, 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 przecież powiedziałem, że kupujemy nową kartę. Także nową kartą, na której prawdopodobnie stracę, jest Acheampong, kurczę, Acheampong będzie grał na ataku, no mega niski, no zobaczymy, jak się będzie takim gościem grał, oczywiście zaraz dam mu LN. No i tak wygląda składzik, kupiłem go, bo Abedi Pele mocno pasuje do niego oraz Fellaini, także powrót mały Fellainiego. Będziemy grać Acheampongiem razem z Viniciusem na ataku, no zobaczymy, jestem mega ciekawy, no mały, zwinny. No co może pójść nie tak? Kupiłem za 36,5 tysiąca, jest duża szansa, że na nim stracę, ale no chciałbym go sprawdzić, statystyki ma naprawdę ok. Także przejdźmy do pierwszego meczyku w dzisiejszym odcineczku. I uwaga, naszym rywalem będzie oj, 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 Ruud Gullit, czyli pojedynek Gullitów, Mid kontra Baby. No wiem też, że on jest na 5 zgraniach, więc troszeczkę z przymrużeniem oka też trzeba brać na razie tą kartę. Zobaczymy, czy da mi argumenty, żeby dać ją na 7 zgrania, ale na razie jest niesamowity, bo dobrą asystę wywalczył <laughs> no bardzo dużo, nie? Tak w ogóle to nałożyli jakiś tam motyw na tablicę wyniku, a nie, nie w Mistrzostwach FUT, bo grałem Squad Battles jeszcze przed chwilą, to tam był nałożony motyw śniegu na tablicę wyników.
I Acheampong, okej, szczerze, może gdyby miał więcej zgrania. Czekaj, czy to rywal jest słaby, czy Acheampong dobry? Kurde, na razie powiem wam, że klasa, naprawdę klasa na razie. Acheampong, Jezu, kolejna dobra piłka, co to się dzieje? I Fekir, o Jezu, gościu, no nie takie rzeczy. I Fellaini, no niestety nie. I zobaczmy, Ruud, Gullit i Fellaini, kurde, jakie mam afro w pomocy niezłe. I Vinicius, Jezu, ale oni grają fajnie. No i Fekirek, szczerze myślałem, że znowu no chłop tego nie trafił, ale trafił i mamy 2-0. Myślę, że będzie to szybki meczyk, ale serio. Acheampong, ciekawe co by taki Acheampong właśnie robił na 9 zgraniach, bo gra mi się nim naprawdę świetnie. No jak robi gościu takiego Gullita, no to musi być dobrze, nie? Kurde, no mieć takiego Gullita, ja musiałem kupić. Oj, ale było blisko Viniciusa. W sensie dobrego podania Viniciusa. I Acheampong, no Jezus. W ogóle chłop ma 90 wykończenia bez żadnego stylu gry. To jest naprawdę niesamowicie. Na takiej karcie, no kurde, a nawet może u mnie zostanie jako zmiennik, kurczę, no bo powiem wam, na razie zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Miał tak naprawdę, no powiedziałbym, że dwie asysty, bo to ostatnie podanie to było takie, wiecie, no już, no inaczej, całą akcję wykreował Acheampong, nie, jeżeli chodzi o tego drugiego gola. No pierwszy miał rzeczywiście asystę, natomiast w drugą akcję, no to cała akcja wykreowana była przez Acheamponga właśnie. No i zobaczmy, Acheampong, tutaj koledze się chyba pad wyłączył albo po prostu... Jezu, on jest naprawdę, ja nie wiem, wow, wow, naprawdę. Ta karta jest chora. Ej, ten Acheampong naprawdę, ja nie gra, to jest taki Ben Yedder trochę, tylko nie wiem, czy nie z lepszym wykończeniem. No na pewno nie ma 5 gwiazdek słabszej nogi, ale kurde, jako zmiennik ten Acheampong na razie... Acheampong niestety nie zniszczył jeszcze do końca Petra Czecha i zobaczmy... Fellaini! No nie. O Jezu, ale ładna piła. Przecież Kante tak nie umie. Ojejku. Nawet mi ciebie nie szkoda, bo taką akcję miałeś i tak ją zrąbałeś, tylko się delikatnie przesunąłem bramkarzem. Aczkolwiek jeszcze, no nie, nie, złe podanie, wszystko złe, jak to mówią. Czy gość już naprawdę nie gra, no to niech wyjdzie po prostu. Po co nie grać w FUT Champions? Zostawia pada gościu i nie gra. Przecież to jest bez sensu i tak dostanie tyle samo punktów. Niech już dogra ten mecz albo wyjdzie po prostu. Ja tego naprawdę nie rozumiem. Także zobaczmy, no statystyki: 8 strzałów, prawie 4 oczekiwane bramki, gościu miał 5 strzałów i jedną oczekiwaną bramkę. Ale szczerze mówiąc, ja pamiętam chyba tylko jeden jego strzał, także wydaje mi się, że przewaga jest dosyć duża i na luzie wygramy to spotkanie, ale Acheampong Po pierwszej połowie klasa. A pamiętajcie, że ma 5 zgrania. Jednak gra, jednak nie gra. O co gościowi chodzi, Boże. Wyszedł, Boże, wyszedł, super, wyszedł. Wiecie co, to w takim razie zmiana planów. Robimy najpierw SBC, to które wyszło. Otwieramy tą paczuszkę i gramy kolejny meczek, a po tym meczyku będą paczuszki kolejne. Szczerze mówiąc, troszeczkę się z tym składem męczyłem i wydałem tak z 5000, także no po prostu przepalmy go, już przepalmy ten składzik i zobaczmy tą kartę, którą mamy odblokowaną teraz. Kolejna karta Winter, no to nazywa Winter Swap, nie wiem, czy tak się nazywa, ale wygląda to naprawdę fajny ten event. To mi się strasznie podoba, że podczas jakiegoś eventu są jeszcze swapy jakby tego eventu. To jest naprawdę świetny pomysł. Także uwaga, uwaga, panie i panowie, zobaczmy tą paczkę. To jest ta duża paczka piłkarzy premium. 8-3+. Ej, kurczę, naprawdę spoko paczka. Zobaczmy, czy coś tutaj trafimy i uwaga, proszę, kurde, myślałem, że walkout. Mamy Canalesa, okej, 83. <laughs> Ale myślałem serio, że, szczerze, myślałem, że to będzie walkout, nie? No. Dobra, to przejdźmy do drugiego meczyku w mistrzostwach FUT. Bilans 1-0 na ten moment. I pora na drugi test Achamponga. Zobaczmy, jak będzie się grało tym małym skurczybykiem. Także uwaga, drugi składzik rywala ma on Blanc, Laurent, okej. Ta prawa strona z Eredivisie. Ojejku, ale mu dałem ładnie piłeczkę. Jak wiecie, jak będę też przegrywał 3-0, to też wychodzę, bo to nie ma sensu się tak pocić chyba w tym FUT Champions. No bo i tak chyba będę miał 12 winów. Gram na... O Jezu, serio? Gdzie tam był faul? No ale gościu na razie dużo trików robi, a ja robię... Stracę gola jednak. Ja tracę gola. Ale jest też Acheampong. Kurde, Wojtek! Tak się nie robi! Do rodaka swojego! O ty, kurde, kurde parówo, ty. Fekir i 1-1. Mimo wszystko, że się przesunął, to Fekir to zapakował. No więc na razie gościu przygasł po tym golu. Strzelił gola i chyba myślał, że to już koniec meczu jest, a ja dopiero się rozgrzałem. I wygrywajmy te mecze, nie? O Jezus! O Jezus, co to było? O Jezus! Czemu on to odebrał? Insigne niczym N'Golo Kante. Myślałem, że drugi faul, nie? No kurde, czemu on mi przez Gullita, kurczę? Bez, dobra, myślałem, że karny, ale nie było karnego, także dobrze. I uwaga, Insigne, Abedi Pele, kurde, ale to wyłapał chłop. I dobrze Pele, no nie, no Dawidek Neres, kurczę. Czy to jest tego warte, jak chłop wymiata na ajajaj. No może gdybym miał 9 <laughs> w tym momencie zgrania. Ładnie, ale nie ma, o kurde, a to było na... No nie, no ja po prostu daję mu drugą szansę, bo uważam, że to powinien być gol. Okej, no on nie chciał wykorzystać po prostu, gościu też gra fair play, to mi się podoba.
Nie, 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 Upamecano. Dobrze, Upamecano, jazda. Ale gościu naprawdę dobry, w sensie to jest trudne spotkanie, nie? Aczkolwiek czuję, że gościu ma o wiele gorszy skład od mojego, ale skilla ma no lepszego, no. Mam nadzieję, że nie będą to jakieś gówno gole padały, tylko naprawdę fajne gole z fajnych akcji. Ojejku, chociaż... No nie, nie. No i, a pierwszy raz w ogóle gram na Chielliniego, tego nowego, znaczy nowego, nowo starego. Pierwszy raz na niego grałem i... No nie wiem szczerze, kto tam zachwycał w tej obronie, bo miałem wrażenie, że każdy w obronie przeciwnika gra średnio, ale ta średniość jakoś ich dopełniała i nie mogę ich przejść na ten moment. W strzałach? No nie, no nie ma co mówić, jeden strzał różnicy to prawie nie różnica. Reszta statystyk, nie no, mocno wyrównane statystyki, nie ma co mówić. Lecimy drugą połowę po prostu. O, co za zgranie dwóch moich chyba na ten moment ulubionych piłkarzy, Achemponga i Viniciusa Juniora. No gościu dużo błędów popełnia pod koniec, zdecydowanie jakieś durne piłki, trochę się chyba stresuje chłopak. I tutaj Acheampong. Wow, Chiellini. W sumie Chiellini jak dopadnie, to naprawdę jest trudny do przejścia. Mertens, Dries, Mertens. Oj, oj, Di Natale. Oj. O Jezus, dobrze, Boże, ale naprawdę było to fest ciężkie. Jezu, jak on się urywa, jak on się ustawia, ale to nie się przesunął i to była najlepsza jego decyzja w tym meczu. Kurde, ale co poprzechodziłem tym Acheampongiem, to jest moje, nie? O Jezus, a co on teraz idzie Insigne, to jest jego. Ale co ja teraz wziąłem Zyle, to jest moje i ciągle piłka nie wychodzi jeszcze. Gościu już kliknął tą pauzę, nawet nie wiem kiedy. Natomiast Abedi Pele, piękne podanie. I Vinicius. Vinicius! Nie! Fekir! Nie! Dobra, takie trzy zmiany, Foden, Gravenberch i Openda. Zobaczymy, czy one przyniosą mi może nie zwycięstwa, a utrzymanie wyniku, bo wynik to ja mam na razie. Pierwszy meczyk Fodena w ogóle, jeszcze nie grałem nim. Oj, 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 no powiem wam, że jest gruby. Fajny meczyk, podoba mi się bardzo, no ale już mogłoby być troszeczkę mniej tych emocji. Acheampong? Gravenberch! Gol, gol, gol! 3-1, nie no, Acheampong zostaje z nami. Naprawdę karta, co on robi w ogóle? Naprawdę potężna karta. Dawno nie grałem tak dobrą kartą, serio, za tak małą cenę. 3-1, koniec meczu, Acheampong nam to załatwił, ludzie. No i mamy to, 3-1, no czy to popis Acheamponga był, szczerze nie pamiętam jego statystyk, czy on strzelił gola jeszcze, czy nie. Także zobaczmy, co zrobił Acheampong. Acheampong Dwie asysty, to Vini miał gola i asystę, Acheampong dwie asysty, a gola strzelił ostatniego Gravenberch. No kurde, powiem wam, że Acheampong klasa, naprawdę, za 40 tysięcy, nawet niecałe, bo 36,5 to piłkarz naprawdę top. Kupujcie i go sprawdzajcie, naprawdę, myślę, że nie pożałujecie. Ale czy uda się trafić jedną z tych kart? No już widzieliśmy, że Acheampong jest potężny, także pora trafić inną z tych kart, aby ją przetestować. Także pierwsza leci paczka wymienna, paka za 50 tysięcy. No zobaczmy, zobaczmy, czy coś będzie, co przyniesie mi trochę końców. I uwaga, i uwaga, i uwaga, ekrany, Boże, tylko ekrany jeszcze z Hiszpanii, bramkarz, o Jezu, a chociaż De Gea, to nie jest źle, 84. Może jakiś inform w środku, może coś takiego jeszcze? No nie tym razem, nie tym razem, ale paczka taka sobie szczerze. Ej kurczę, szczerze, jeżeli nie trafimy w paczce za 100k tutaj walkoutu, to będzie odcinek bez walkoutu. Przygotowałem naprawdę fajne paczki, także pora to zmienić. Paczka za 100k poleciała, 8-4 gwarancji. No tu musi być po prostu walkoucik. I uwaga, czy będzie, jest walkout, chociaż tyle. Chorwacja SP, kurde, jestem oszukany, bo ten Modric to miał być teraz w drużynie, a nie w mini release w niedzielę. Ale jestem oszukany, a ładnie wygląda. Myślę, że go kupimy, tylko oczywiście nie w tej wersji, ale Modric 87 zawsze spoko. Może jeszcze coś w paczuszce będzie i uwaga, jakiś inform. No nie, ej, co tak tymi informami nie dają? O kurde, Spinazzola! Co jest grane? O kurde, Spinazzola! <laughs> Czemu on się nie pokazał jako pierwszy? Co jest grane? 200 koła, szkoda, że nie wymienny, ale 200 koła. I teraz pytanie, to Hernandez czy Spinazzola? O kurde. Czy oprócz tego Ruben Dias jest? Ja pierdzielę, ludzie. I tym pięknym i niespodziewanym akcentem dziękuję wam za ten odcinek. Było naprawdę kozacko, jutro zrobimy ważne mecze, może jeszcze jakieś paczki się pojawią, kto wie, kto wie, kto wie. Także widzimy się już jutro o 15. Do zobaczenia i siema.